Siema, jestem Trzeci i jak widzicie w Pet Simulator X udało mi się odblokować świąteczną deskę za święta 2022. Zrobiłem, słuchajcie, jak widzicie, wszystkie zadania. Mamy tutaj napisane, że ukończyłem wszystkie zadania. Powiem wam, że tych zadań no było 10 i były one naprawdę trudne, a więc w dzisiejszym odcinku właśnie pokażę wam ogólnie, jak ta deska wygląda, jak się sprawuje i tak dalej, i porobię sobie jakieś kilka ciekawych rzeczy. A więc na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem. No i słuchajcie, tutaj już od razu wam mówiąc, no właśnie było tych zadań 10, no i te zadania były naprawdę czasochłonne, więc tutaj też właśnie możecie docenić to łapką w górę, że naprawdę tutaj no robiłem te zadania długo, naprawdę bardzo dużo czasu one zajmowały. No i mam, jak widzicie, mam deskę i słuchajcie, taka ciekawa rzecz, jest to moja aktualnie najlepsza deska, jaką posiadam, ponieważ jak widzicie, w ogóle też kolejna taka ciekawostka, że rok temu na 2021, na święto właśnie 2021, też również, jak widzicie, zdobyłem deskę. Ma ona jeden ogień, a za święta 2022 ma ona dwa ognie. No i aktualnie spośród moich trzech desek jest to najszybsza deska, więc zaraz sobie też przetestuję i porównam prędkość tej deski do na przykład tej poprzedniej z tamtego roku. No i też taka ciekawostka a propos tych dwóch desek świątecznych, że jak widzicie z tamtego roku mamy tutaj taką wiadomość, że complete the Christmas event, a tutaj mamy complete the Christmas event, ale mamy tutaj też choinkę, więc tutaj nie ma choinki, a tu jest. To taka ciekawostka. Niczego to tak naprawdę nie zmienia, ale właśnie to taka, myślę, że jest całkiem fajna ciekawostka. No i teraz słuchajcie, myślę, że pora zacząć jeździć. Jest to moja teraz pierwsza jazda tą deską, no i zobaczmy, jak się tutaj jeździ. I powiem wam, że mam wrażenie, że ta deska nawet szybciej skacze, w sensie jakby tak dalej się jeździ, aczkolwiek nie wiem. I powiem wam, że naprawdę czuć zmianę jakby szybkości, bo w porównaniu do tej deski z tamtego roku, której do tej pory cały czas używałem, czyli właśnie tej deski, no zwróćcie uwagę, ta deska jest zdecydowanie wolniejsza. Tutaj w taki sposób się mniej więcej przemieszczam, naprawdę dosyć wolno to zajmuje. Może zróbmy sobie taki test. Zacznę sobie od tej białej linii na przykład tutaj i zobaczmy sobie na ten licznik czasu na górze od prezentów. Więc jak widzicie, mamy tutaj, dobra, zacznijmy sobie, uwaga, od chwila, moment, zacznijmy sobie w takim razie za 5 sekund, dobra, 5, 4, 3, 2, 1, 0 i start. Dobra, uwaga, jest czas, leci już, dobra, tutaj ok, proszę bardzo, będzie to mierzone tak oczywiście mniej więcej. No i dobra, 5 sekund mi to zajęło, a teraz sobie zróbmy na drugą stronę przejazd tą deską za święta. Uwaga, dobra, w takim razie zacznijmy sobie w takim razie za 3 sekundy, 3, 2, 1 i uwaga, start. Dobra, proszę bardzo, szybki test. No i tutaj, no troszeczkę szybciej, ale szczerze myślałem, że będzie to jakby dużo większa różnica, tutaj jakiejś większej różnicy nie ma, ale jeśli chodzi o ten czas, ale mam naprawdę duże wrażenie, w sensie też na pewno to skakanie bardzo dużo przyspiesza tą deskę, bo tutaj no naprawdę te skakanie, mam wrażenie, że to tutaj tak naprawdę daje najwięcej mocy tej desce, bo tutaj naprawdę te skoki no dosyć daleko mnie pchają do przodu. No i ogólnie też jeśli chodzi o zadania z tamtego roku, czyli właśnie za tą deskę z 2021 roku świąteczną, no było tych zadań tam wtedy 5 i powiem wam, że ja wtedy akurat zaczynałem grać sobie w Pet Simulator X mniej więcej. I wtedy te zadania też ukończyłem i było ich właśnie 5, więc było ich dwa razy mniej, bo w tym roku mieliśmy ich 10. W ogóle wyposażę sobie jakieś pety i tutaj będę też rozwalał jakby te rzeczy różne. No i taka ciekawostka, że właśnie rok temu było tych zadań dwa razy mniej, czyli było ich 5, w tym roku mieliśmy ich 10 i ja wtedy dopiero zaczynałem tą grę i nie miałem zbytnio dobrych rzeczy wtedy. No miałem bardzo słabe rzeczy, z tego co pamiętam. No na pewno miałem słabe. I ogólnie to wtedy ja te zadania też zrobiłem, a teraz miałem naprawdę mocne pety dosyć. I no tutaj było to bardzo czasochłonne, więc tutaj mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o ten event jakby właśnie z tego roku, czyli o zdobycie tej deski właśnie, którą mam wyposażoną teraz, no było to bardzo trudne, w sensie dużo trudniejsze niż rok temu, a przede wszystkim dla nowych graczy, bo ja miałem naprawdę mocne pety, a zajęło to mi no bardzo dużo czasu i nie było to takie łatwe, a co dopiero dla nowych graczy, którzy mieliby na przykład takie słabe pety jak ja miałem rok temu na poprzednim evencie właśnie świątecznym. No na pewno rok temu było dużo łatwiej zdobyć tamtą deskę, aczkolwiek też było to czasochłonne, ale nie pamiętam dokładnie ile, na pewno też nie mogę tego tak dokładnie porównać do tego, co miałem teraz, z tego względu, że rok temu miałem właśnie słabsze pety i w ogóle inaczej to też właśnie wyglądało i tak dalej, więc tutaj na pewno w taki sposób nie mogę zrobić porównania, ale no wydaje mi się, że w tym roku było to trudniejsze, chociaż te zadania też nie były jakieś trudne, tutaj po prostu jeśli chodzi o te ogólnie zadania, tak samo jak i w tamtym roku, no tutaj przede wszystkim trudność polega na po prostu na tym, żeby mieć po prostu dużo czasu i po prostu trzeba na to poświęcić dużo czasu, bo te zadania nie są jakieś trudne, zwłaszcza jak się ma nieco lepsze pety, tylko po prostu, no tutaj chodzi przede wszystkim o czas, że to zajmuje po prostu bardzo dużo czasu. I w ogóle słuchajcie, jako że to jest taki w sumie świąteczny odcinek, tak naprawdę można powiedzieć, to słuchajcie, oczywiście z tą deską sobie zrobię tutaj opening, także tutaj myślę, że fajnie było zrobić sobie jakiś opening, w takim razie otwórzymy sobie te jajka tutaj, bo akurat jestem przy jajkach, w takim razie tutaj sobie zróbmy też jakiś mały opening. Mam tutaj wszystkie boosty jakby włączone, więc tutaj szczęście powinno dopisywać, aczkolwiek czy tak będzie, zobaczymy. Tutaj opening na świątecznej desce, więc dobra, zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda, jak to tutaj z tym szczęściem, co tutaj uda mi się trafić. Na razie same legendy. Fajnie, jakbym trafił chociaż jakiegoś mityka, to by było naprawdę fajne. Więc tutaj jakiś chwilowy opening myślę, że fajnie by było sobie zrobić. No i w sumie ciekawe, czy za rok będzie jakaś też deska świąteczna do zdobycia w kolejne święta. Z tego względu, że no właśnie w 2021 była deska i miała ona jeden ogień. W 2022 roku na święta też była deska i miała ona dwa ognie, więc jeśli byłoby cały czas w taki sposób jak do tej pory, no to wychodziłoby na to, że za jakby w kolejne święta w 2023 roku będziemy mieli również taki świąteczny event i również deskę do zdobycia i wtedy ona będzie miała trzy ognie.
Szybkości. No aczkolwiek czy tak będzie, no zobaczymy. I w ogóle jeśli chodzi też o szybkość tej deski, no to jest to w sumie całkiem spoko deska i wydaje mi się, że naprawdę dosyć mało osób ją ma i jest ona bardzo rzadka, ponieważ jeśli chodzi o tą deskę w ogóle z tamtego roku 2021, no to ogólnie tą deskę już ma mało osób, no a była ona na pewno dużo łatwiejsza do jakby zdobycia. No a co dopiero teraz ta deska z 2022 roku. Ta deska będzie naprawdę rzadka, więc no ogólnie kto ją ma, no to naprawdę bardzo fajnie. No i też jeśli chodzi o porównanie tych ogni tej deski właśnie Rudolph Hoverboard, no to tutaj ma ona tyle samo ogni co deska za bycie top 10 w topce światowej, więc to naprawdę dosyć jest to mocne, że tak naprawdę deska za bycie top 10 jest tak naprawdę równa, jeśli chodzi o szybkość i o całą moc i tak dalej, właśnie te dwie deski są po prostu równe. Tak samo mamy tutaj dwa ognie też za po prostu jakiś kod, za kupienie czegoś za pieniądze, więc tutaj też to ma dwa ognie. Tutaj oczywiście też z Halloweenu też była deska, aczkolwiek ja jej akurat nie zdobyłem, bo w tym evencie no nie miałem za bardzo jak tego wszystkiego zdobyć, bo ja musiałbym robić wszystko od nowa i to już w ogóle by mi zajęło dużo czasu, a było to dla mnie no akurat dosyć trudne, jeśli chodzi o ten event, więc tej deski mi jak się akurat niestety nie udało zdobyć. Też dwa ognie ma bycie top 100 w tabeli światowej. Tutaj mamy też oczywiście deskę dla VIP-ów, dwa ognie, która ma, no i też deskę oczywiście za Robuxy, za 250 Robuxów, także w tym momencie naprawdę te deski za, no ta deska w sumie, ta oryginalna za 250 Robuxów jest naprawdę no nieopłacalna za bardzo, ponieważ no można sobie zdobyć tak naprawdę taką samą deskę, a nawet i moim zdaniem jeszcze lepszą, lepiej wyglądającą, czyli właśnie taką jak na przykład ja mam teraz, właśnie, która ma również dwa ognie, no i ogólnie też jest to spoko deska, nawet ładnie wygląda, a jest ona też darmowa, tylko po prostu trzeba było poświęcić dosyć sporo czasu. I jest to na pewno też dużo rzadsza deska, bo będzie ją miało mniej osób, a zwłaszcza z czasem, bo wiadomo, że im dalej od tego eventu, no to tym mniej osób będzie ją miało, no bo będzie wiadomo, że po prostu no, że nowi gracze nie będą mogli już tego zdobyć i tak dalej. Dobra, słuchajcie, w ogóle ja już sobie przed chwilą nagrałem zakończenie tego filmu, ale tego zakończenia nie widzieliście, ponieważ słuchajcie, nagram je jeszcze raz z tego względu, że chwilę po zakończeniu właśnie tego filmu odblokowałem, słuchajcie, ostatniego gifta tutaj, słuchajcie, właśnie ten koszyk ostatni i trafiłem Huge Cupcake'a po raz pierwszy właśnie i mam Huge Cupcake'a. Tutaj zobaczcie na czat, w tym momencie wam pokażę dowód na to, że udało mi się go trafić z tego gifta. A więc jak widzicie, odpaliłem czat i tutaj mamy pokazane, że trafiłem właśnie, że otworzyłem ekskluzywnego Huge Cupcake'a. No i słuchajcie, co tu się wydarzyło, czegoś takiego się w ogóle nie spodziewałem, więc nie dość, że odblokowałem deskę, to jeszcze trafiłem mojego pierwszego huge'a w życiu. Jest to mój pierwszy huge, którego udało mi się trafić, więc naprawdę jestem w bardzo dużym szoku, co tu się w ogóle wydarzyło. Więc naprawdę mega fajnie, zobaczcie, teraz mam kolejnego huge'a, więc mam już 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 huge aktualnie na moim koncie, a więc jest to mój tak naprawdę tutaj Pierwszy cupcake, bo nie mam żadnego cupcake'a, jak widzicie aktualnie, więc naprawdę, tym bardziej, że go trafiłem, jestem w mega szoku, co tu się w ogóle wydarzyło, czegoś takiego się nie spodziewałem, a więc naprawdę, no, mega fajnie, więc nie dość, że właśnie odblokowałem deskę, to jeszcze trafiłem huge cupcake'a, więc naprawdę mega mocny film, a więc słuchajcie, no tutaj nagrywam zakończenie jeszcze raz, a tamtego nie zobaczycie, więc nagrywam właśnie tutaj zakończenie po raz drugi już, a więc no słuchajcie, taki tutaj jeszcze dodatek do tego filmu, trafiłem huge'a, mojego pierwszego, no naprawdę mega mocne, także słuchajcie, no bardzo mocny film, więc zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonkiem, kto jeszcze nie zostawił, no a w dzisiejszym odcinku to już było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!